Siema.
Siema Maciek!
Możliwe, że przy tym odcinku wszystkie lorowe świry, w tym Marwek, będą sobie wyrywać włosy podczas jego oglądania, ale skoro mogę pokonać postać z tak brutalnego, okropnego i brzydkiego świata, jakim jest świat Runeterry, czyli naszej ulubionej gry League of Legends, to czemu nie mógłbym pokonać hejterów?
Hejter, hejter.
Świat pełen wojen, konfliktów moralnych i przede wszystkim brutalności tworzy silne postacie, które potrzebują tej siły, żeby tam wytrwać, to prawda, tak? Sprawa jest prosta. Zresztą, jeżeli będziemy przeglądać naszą galerię postaci w League of Legends, to zauważymy, że każdy jest albo wielkim byczkiem, albo jeszcze większym, albo mógłby mnie zmieść magią, pstryknięciem palca, ewentualnie jest jakimś bogiem, Darkinem, czy co tam jeszcze jest? A nawet jeżeli jest zwykłym człowiekiem, to jego muskulatura i zwinność i tak stanowczo przekraczają moje zdolności zwykłego białego chłopca, który ma 1,75 m i do tego bardzo herlowe łapki.
Mój biceps jest legendą, nikt nigdy go nie widział.
Dobra, ale skoro stoimy już w tak marnej pozycji, to w sumie kogo ty chcesz pokonywać, Knucias? Co ty chcesz zrobić? No widzicie, nasz szary świat jest wypełniony też wieloma kolorami, takimi jak różowe dziewczynki śpiewające K-pop na ulicy, czy słodkie kotki. Nie jak ten, nie jak ten, bardziej jak ten. Także tak, ile z nich mogę ich pokonać? Zapraszam do materiału. Ale zanim przejdziemy dalej, to oto szybka autoreklama. Jeżeli znasz mnie tylko z YouTube'a, wpadaj na naszego Twitcha, gdzie bardzo dużo streamujemy. Aktualnie przechodzimy grę Blasphemous. Wpadaj na moje socjale takie jak Instagram czy X, bo bardzo dużo się tam udzielam. A jeżeli chcesz być up to date z tym, co robię, kiedy wrzucam, kiedy streamuję, wpadaj na Discorda, gdzie budujemy naszą społeczność. Wszystkie linki w komentarzu. Lecimy! Dobra, ale jakie są zasady naszych walk gladiatorów? Oczywiście gladiatorem zawsze będę ja, a drugim będzie wybrana postać. Zasady są proste, jest to po prostu pojedynek 1 na 1, bez użycia broni. A dlaczego wymóg braku broni jest dla nas tak ważny?
Dlaczego?
Nie tylko dlatego, żebym jako biedny student miał w ogóle szansę wygranej, ale żeby uciszyć też ziutków w komentarzach, którzy będą sobie pisać: no, gdybym miał bazułkę albo minigana, to ja bym go pokonał.
Spoko, ale nikt nie pytał.
Bo właśnie nie o to tu chodzi. Dajemy na równych zasadach, niczym gladiatorzy, niczym honorowi wojownicy na udeptanej ziemi. Patrzymy sobie w oczy, bierzemy się za siebie. Ale nawet w takim przypadku walka może nie być zbyt łatwa w świecie pełnym magów, Chopinów
I want to press E, Q, E, Q, E, Q.
czy innych Garenów, które się kręcą jak fidget spinnery. Kręć się jak Garen, hej, kręć się jak Garen, wszyscy razem, hej, kręć się jak Garen. Dobra, w takim razie, gdzie będziemy szukać naszego targetu? Cóż, na pewno będziemy szukać bardziej wątłych postaci, będziemy wybierać dzieci, zwierzęta.
Coś zwierzęta? Zaraz się przekonamy. Słodkie milusie Yordle, gdyż takie postaci jak Garen, Darius, K'Sante, no chyba nie muszę mówić, że nie dość, że pewnie sięgam im ledwo do klaty, to bary mają szerokości mnie, ale jak leżę. Na pewno też odrzucamy wszystkich tych bogów, aspekty. Musimy też odrzucić wszystkich Vastayan. Z tego co kojarzę w grze nie ma jakiegoś chucherka. Najbliżej pewnie by było do Zai, która i tak chyba nie wiem, czy mogę uznać jej pióra za broń, a chyba nie, bo to jest część, ktoś może, teraz te lorowe świry możecie powiedzieć, czy to piórka Zai to są z niej, czy ona se skubie, skuperka, coś, nie wiem. Ale tak, każdy Vastayan, taki Rakan, który nie jest zbyt duży, już ma przeciętnie silniejszą budowę, jest przeciętnie silniejszy fizycznie od zwykłego człowieka, a ja jestem poniżej zwykłego człowieka, a już nie muszę mówić o takim Secie, który jest w ogóle napakowanym byczkiem i wchodzi w Super Saiyana. Okej. Ale postarajmy się poszukać pomiędzy postaciami, które nie bazują na swojej muskulaturze, a nie używają też oczywiście magii, a posługują się brońmi, bo w tym pojedynku zabieramy ich najważniejszy aspekt. Dobra, pierwszą postacią, która przyszła mi do głowy, jest Caitlyn, nasza pani sierżant, która używa swojego karabinu snajperskiego i bez niego wydaje się nie mieć zbyt dużo do zaoferowania, przynajmniej w grze.
Nic bardziej mylnego.
Niestety widzicie, nasza pani szeryf ma 1,85 m wzrostu, czyli 10 cm więcej ode mnie, a dodatkowo widzieliśmy, jak potrafi walczyć nawet na kijki z Ambessą w Arcane i nie wiem, czy tam mamy jakieś szanse. Oj nie, nie, tu jest szybka deduwa raczej. Wybaczcie, że będę w naszym pojedynku głównie selekcjonował po płci, ale wychodzi tak, no, że mimo że mamy muskularne babeczki w lidze, to większość z nich jest drobniejsza. Co nie zmienia faktu, że przy tym to i tak mamy lipę. Okej, ale nie idąc dalej, w samym Zaun mamy nasz polski akcent, który nie bazuje na swojej sile, czy w ogóle nie jest postacią, która walczy w lore. Tak, nasza Renatka Szkło, właśnie o nią chodzi, czyli nasza Chembaronessa, która zarządza Zaun. Nie wiem, czy jest w trzecim akcie drugiego sezonu? Ma być, bo nagrywam to przed. Chodzi o Arcane. Pani baronessa, która mimo że używa pistoletu w grze, tak nie jest to jej głównym atutem, a jej siłą i tym, co tworzy jej postać, jest siła perswazji, władzy i zarządzania ludźmi, a także tej substancji, która pomaga jej tą kontrolę zachować. Dobra, wiemy, że Renata najpewniej nie jest najsilniejszą postacią do walki. Zobaczmy jej rozmiary. No właśnie i tu mamy pierwszy problem. Renata jest 5 cm ode mnie wyższa, stojąca na 1,80 m. Dodatkowo nie mogę znaleźć za dużo informacji o tej mechanicznej ręce, ale patrząc na to, jak w Arcane super wyglądają te wszystkie bioczęści ciała, to No. Musimy sobie odpuścić. Dobra, dobra. Dwa strzały, dwa pudła. Może zejdźmy do czegoś przyjemniejszego. Może... Tam, Yordle, tak? Tam musimy coś znaleźć, na pewno. Małe, drobne stworki, które i tak w większości mają duże doświadczenie w boju i definitywnie przekraczają moją zwinność. Już nie mówiąc o tym, że Teemo kiedyś w lore był niczym Bruce Banner, który im bardziej był zdenerwowany, tym wchodził w jakiegoś berserka i stawał się diabłem pola bitwy. Szkoda, że mu to usunęli. Okej, wiemy, że Yordle tak jak Teemo, Tristana raczej nas by pokonały swoją przynajmniej doświadczeniem, to nie za bardzo nie wiem, jakie mają sprawności fizyczne, a taka Vex by nas pewnie wyparowała, zanim w ogóle byśmy zdążyli do niej podejść. Tak, mamy Yordle naukowce, które nie bazują swojej siły na sile fizycznej, tylko na mechanizmach. Tak, Heimerdinger i Rumble. Chłopaki zostawieni bez swoich działek, bez swojego mecha. Myślę, że nie za dużo mogą mi zrobić. Szybkie łokieto, łapiemy za futerko. Piu! Two targets down. I tak sobie pomyślicie, ty, jest jeszcze jeden naukowiec Yordle, który bez swoich bombek nie powinien mieć ze mną lekko. Tak, mówię o Ziggsie, kiedyś moim chwilowym OTP, który jednak różni się minimalnie w mojej perspektywie od Heimera i Rumbla. A czym? Tymi ogromnymi szczenami. Wy widzicie ten uśmiech? Już to widzę, jak odgryza mi każdą kończynę po kolei, a ja tylko już potem siedzę jak taka fasolka na podłodze. Co nie zmienia faktu, że byłaby to trudna walka, ale jest możliwe jej wygranie. Poza tym gość żyje sobie z Jinx, która nie wie nawet, że... która myśli, że on jest jej wyobrażeniem schizofrenicznym. Nie może być aż taki tęgi, nie? Three targets down, lecimy dalej. Jesteśmy już przy małych, futrzastych, słodziaśnych stworkach. To weźmy też kogoś małego i zabierzmy się za dzieciaki.
Would you hit him for $33 million?
Tylko widzicie, problem jest w tym, że jeżeli już mamy dzieciaka w League of Legends, to żyje dlatego, że nie da się go tak prosto sprzątnąć. I taka Ania walnie na nas swojego Sugar Daddy Tibersa, który nas zmiecie. Nie pamiętam, przepraszam, nazwy tego demona. Dla ciekawskich on ma, inaczej się nazywa ten demon. Nie nazywa się Tibbers. A taki Milo, on niby leczy tym swoim ogniem. Ty, z Milo w sumie mamy szansę, jeżeli on umie tylko się leczyć. Zależy, czy umiałby zoverhealować moje obijanie go po mordzie. Kto się pierwszy zmęczy, jego magia czy moje pięści? No. Ale jest jeden dzieciak, którym wykorzystamy naszą pierwszą zasadę, czyli że jest to 1 na 1, jest to Nunu.
How many words do Yates have for snow?
Który potrafi, z tego co kojarzę, coś tam robi z wyobraźnią, ale nie jest to ważne, bo na aktualnym momencie w lore on nie potrafi z tej magii dobrze korzystać. Jest bardzo duża szansa, że bez Willampa dzieciaka robimy puuu. I nie wiem, w sumie chyba zaliczymy obu. Mamy dwie kolejne postacie. To jest ile? 5. 5 targets down. Sorry, jeżeli czytam źle po angielsku w sumie to. Aktualnie to największy problem na socjologii mam z tym, żeby zaliczyć język angielski. O Jezu, sorry, musimy się cofnąć jeszcze do dwóch tematów.
Taśma w tył, taśma w tył!
Najpierw wracając do Yordli, którzy byli bliżej, bo z Yordlami ma dużo wspólnego jedna słodka kotka, Yumi, która, tego co kojarzę, nie jest żadnym magicznym kotem, wręcz jest mega basic. Tyle, że posiada magiczną książkę swojej panny Nory, która się zagubiła, którą mogliśmy zobaczyć w TFT i chyba w karciance też jest. Tak, ale Yumi, po tym jak zabierzemy jej magiczną książeczkę, tak naprawdę chyba nam nie może dużo zrobić. Bierzemy kocura. No. Oczywiście ten materiał nie ma zachęcać do krzywdy wobec kogokolwiek. Proszę, kochajcie zwierzątka, kochajcie siebie. Gadamy o GTA RP. I teraz wrócimy sobie jeszcze do postaci ludzkich, bo gadaliśmy o naszym Piltover, gadaliśmy o Zaun, gdzie podjęliśmy się dwóch przedstawicieli, którzy obaj mogą nas pokonać mimo wszystko. Tak, jest tam przynajmniej jedna postać, którą widzę, że możemy na pewno pokonać i nie może być aż tak źle. Hear me out. Idziesz sobie z tego Zaun wyżej, oddychasz sobie tą szarością, która cię codziennie zabija powoli. Widzisz, jak wszyscy mają lepiej od ciebie. Wychodzisz sobie z Zaun do Piltover. W sumie nie wiem, jakie to jest proste, ale są tam jakieś bramki, w serialu były. I widzisz ją, najbardziej znienawidzoną postać, która już od początku swojego istnienia budziła kontrowersje tym, jak naiwnie jest wpisana w kanon, tym, jaka sama jest naiwna swoimi działaniami i tym, jaką jest hipokrytką. Postać, która wzięła spelki Sony i wybrała zasadę daj przepisać, zrobię tak, żeby nikt się nie skapnął. Tylko wszyscy się skapnęli. Serafin! Laseczka ma 1,60 m i jest kolorową gówniarą, która próbuje śpiewem połączyć dwa zwaśnione miasta. I tak używa magii, ale jako że nigdy nie uczyła się z niej korzystać, stosuje tylko swój talent do słyszenia dusz czy odczuć coś tego typu osób, do których śpiewa. Także jeżeli zmierzyłbym się z taką Serafin, którą zagrałem jedną grę w życiu, odkąd wyszła, bo byłem się wysikać, a na One for Allu chłopaki wybrali Serafin, Nie zapomnę wam tego. To nasza różowa koleżanka będzie mogła przeczytać moje odczucia i myśli, gdy będę ją sympatycznie oklepywał pięściami w grze. Seven targets down, let's go. I powiem wam, że jest lipa. Przeglądam sobie te wszystkie postacie, lecę, lecę. Giga Chat K'Sante, Giga Chat Akshan. Nie, Akshana byśmy nie pokonali, na pewno nie. Jeżeli chłop robi takie szpagaty na tych linkach, to nie ma szans. No właśnie widzicie, każdy w tej grze praktycznie ma jakieś traumatyczne przeżycia, które spowodowały, że musiał się umocnić albo się poddać, ale no, my gadamy o tych, które się nie poddały i są jeszcze z nami w kanonie. Tak widzę przynajmniej jeszcze dwie postacie, z którymi moglibyśmy mieć szansę.
Ile?
A nie są takie oczywiste, jeżeli nie znacie lore. Pierwszą postacią jest Szczuras Ogóras, którego znamy z robienia ratatata. A czemu mielibyśmy go pokonać? Bo jest to po prostu przerośnięty szczur, który nie może być aż tak duży, prawda? O. Szczur na stojąco ma 2 metry. A przypominając sobie chwalebny odcinek Pik Komedii, tak? <laughs> Kumacie, on wtedy zmienia się w ogóra. To szczury chyba całkiem silne są generalnie. Nie wiem, jak silny jest taki szczur, co ma 2 metry. Ale spędziłem kilka miesięcy w życiu z osobą, która miała prawie 2 metry. Jest to dużo więcej ode mnie. Oczywiście pozdrawiam słodko. Dobra, kolejny odpada. Ale mówiłem, że mam dwie postacie. Tak, drugą postacią, którą weźmiemy na target, jest moja ulubiona gameplayowa postać. Moja ulubiona
Te wiatr gryzie <laughs> no ale on mocniej gryzie. Mam jedno graty 200.
No ja umiem tego wymówić, no głupi jestem, gameplay. Moja ulubiona gameplayowo postać, którą raz widzisz, a raz nie.
Raz mnie widzisz, a raz nie.
Shaco. Tak, wiem już, że mnie nienawidzicie. Moja opinia jest gówno warta. Właśnie po to nim gram. To jest dosłownie hejt mi daje siłę. Dobra, do pojedynku. Przypominamy, że nie mamy broni. Shaco bez tych swoich sztylecików, możemy go sobie wyobrazić. I kiedy Shaco nie ma swojej broni, tak naprawdę staje do pojedynku ze zwykłą lalką. Albo laleczką, którą według lore jest Shaco, a o której jakichś specjalnych umiejętnościach, magii, znikaniu, klonowaniu się nic nie wiemy tak naprawdę z ligi. I okej, zakładając nawet, że ma swoje umiejętności w grze, czyli jeżeli nie ma broni, to może się zrobić niewidzialnym oraz może zrobić swojego klona. Skoro Shaco jest lalką, to załóżmy, że nawet jeżeli jest bardzo dużą lalką, jakimś manekinem, czymś, czy takim papetem, wiecie, co tak na rękach otrzymają, one są zazwyczaj większe. Załóżmy, że nawet ma Pół metra wzrostu, tak? 0,50 cm. Brat ma łeb na wysokości mojego kolana. I nawet jeżeli to, że może zrobić swojego klona, utrudnia tą walkę, bo będzie to 2 na 1, tak czuję, że wykorzystam jego słabość przeciwko jemu i to, że mainuję go od kilku lat. Słuchajcie przebiegu walki. Shaco tepa mi się na plecy. Ja wiem, że on to zrobi, bo każdy tak robi. Robię pół, szybki obrócik, szybkie kolanko. Ziom leci. W tym czasie łapię szybko jego klona i sprzedaję mu solidną lepę, kończąc jego istnienie. W tym momencie zostajemy 1 na 1 i taki mały klaunik nie ma za dużo szans. Wow. Czyli ile mamy tych czempionów? 8. 8 na 169 postaci. Uuu. Chciałem zrobić top 10. I tak, jest to niestety szczyt moich możliwości, chyba że coś pominąłem. Bo niestety wiele takich basic postaci opierających się czysto na broni, będących jakimiś asasynami, strzelcami jak Vayne, Katarina, na 100% przewyższają mnie zwinnością, tężyzną pewnie też i umiejętnościami i doświadczeniem w walce. Jedyną taką postacią, której nie poruszyłem, jest Wiktor,
Wiktor! Wiktor! Wiktor!
którego w teorii całe ciało jest bronią, maszyną, tak? Ale on jakoś za tydzień dostaje chyba reworka, jak nagrywam ten film. I zresztą, co miałbym się... Nie wiem w sumie, co on tam jeszcze ludzkiego mu zostało, czy ma chociaż... No mózg chyba ma, nie pamiętam. Marwek! Co? A w sumie to już nieważne, bo Wiktor dostaje... Jest kimś kompletnie innym aktualnie niż jak wy to oglądacie, niż jak ja to nagrywam. Yeah, także mój wynik to 4 futrzaki, dwójka dzieci, jedna k-popiara i lalka. Poprawiałem lalkę w technikum 4 razy. Nie zaliczyłem. Uuu, tragedia. Trzeba się wziąć za siebie. A ty weź się lepiej za subskrybowanie tego kanału. Pozdro.